Chwytamy sobie daleko ręką, ciach i, i za plecy. I teraz jest, idę do przodu, przeskakuję kolanem tutaj o, w jego rękę. Przekręcam. Mamy dźwig. Jeszcze raz. Jest, musi być bardzo głęboko złapane i tu w głowę. Przechodzę, wbijam kolano, przekręcę. Zauważcie, jesteśmy przy samej głowie. Dźwig.
Przeciwstawny kołnierz się łapie.
Przeciwstawny kołnierz. Tu, o, taki układ. Tu ciągnę, tu wbijam banię do maty. Lub w sękaku można w ostateczności, ale to ciężko. Ciach. I